Cześć, dzień dobry. Dzisiejszy film jest głównie skierowany dla początkujących hodowców drobiu, ale to nie znaczy, że ten temat nie zaciekawi innych osób. Także ja Wam życzę miłego oglądania, a tymczasem serdecznie zapraszam na film. Ja chcę kury i chcę mieć swoje własne, smaczne, wiejskie jajeczka. Tak to właśnie wygląda na samym początku, jeśli chcemy zacząć hodować kury. Ale mówiąc tutaj o hodowli kur, to najpierw musimy spełnić pewne wymagania, aby zacząć tą hodowlę. Po pierwsze, kury muszą mieć kurnik. A kurnik jest miejscem, gdzie kury w nocy śpią, a w ciągu dnia kury znoszą jajka. Łóżkami kur są grzędy, tak one właśnie wyglądają. A tutaj są gniazda, gdzie kury znoszą jajka. Tylko te gniazda mogą wyglądać w różny sposób i czasem zaskakiwać swoim wyglądem, bo tutaj działa tylko nasza ludzka wyobraźnia. Ale jeśli mamy kurnik, to nie możemy również zapomnieć o wybiegu dla naszych kurek. Dlaczego to takie ważne? Już mówię. Wybieg dla kur jest istotny z kilku ważnych powodów. Po pierwsze, kury lubią przebywać na świeżym powietrzu. Po drugie, kury to ptaki grzebiące i zagrzebujące się w ziemi. Po trzecie, kury uwielbiają być w ruchu. A dodam również tutaj, iż są rasy kur, które wręcz wymagają dużej dawki ruchu. Na przykład taka rodzima rasa kur zielononóżka kuropatwiana. Jest to kura, a wręcz rasa kur, która wymaga dużej dawki ruchu i dużego areału wybiegu. Ale co dalej? Jeśli mamy kurnik i mamy wybieg dla kur, to teraz czas na to, aby zakupić swoje pierwsze kurki. I tutaj przy zakupie kur trzeba dokonać mądrego wyboru i wybrać odpowiednie kury do naszej hodowli. Przede wszystkim takie kury, które są łatwe w utrzymaniu, które są mało wymagające, które są mniej chorowite, a bardziej odporne i które dobrze się niosą. Ale to zależy, na co wy chcecie tą hodowlę drobiu, czy tak po prostu dla ozdoby, czy na mięso, czy także na jajka.
Ale jeśli mamy już swoje pierwsze kurki i są już u nas w hodowli, to teraz powinniśmy zastanowić się nad tym, co nasze kury będą jeść. Dla tych, co nie wiedzą, to mówię, że kury są ptakami, które praktycznie zjedzą wszystko, co dla nich jest przede wszystkim jadalne. Nie pogardzą różnego rodzaju warzywami czy owocami, a także odpadkami z kuchni. Ale oprócz tego kury żywią się również ziarnami zbóż. A tymi ziarnami są owies, pszenica, a także jęczmień czy pszenżyto. A, i zapomniałem również o kukurydzy. Jeśli już te pewne kwestie mamy za sobą, mamy już je załatwione, to liczą się z tym pewne obowiązki. Kury, tak jak inne ptaki czy zwierzęta, również wydalają swoje odchody i w ten sposób tworzą głównie obornik. A obornik to nic innego jak naturalny nawóz. A jak wiadomo, ten obornik trzeba z czasem wywalić, bo niewywalanie obornika prowadzi też do różnych chorób, a mało tego, kury lubią mieć czystą i suchą ściółkę. No i do obowiązków przy kurach zalicza się karmienie, pojenie, zbiór jaj, aby kury ich nie pogniotły i nie podziobały. I przede wszystkim trzeba zamykać kury na noc, aby spędziły tam bezpiecznie noc, a rano trzeba je wypuścić. A oprócz tych wszystkich obowiązków przy kurach są również pewne koszty z tym związane. Oczywiście musimy zakupić jedzenie dla naszych kur, aby miały co one jeść, a także musimy zakupić słomę, żebyśmy mieli czym ścielić, czy to w okresie zimy, czy przez cały rok. Nieraz bywa tak, że musimy przeprowadzić jakąś renowację w kurniku czy na wybiegu, także nieraz musimy też wydać trochę złotych na jakiś tam remont. Także nie ma nic za darmo. Koszty kosztami, ale jeszcze warto tutaj dodać czas. A czas jest bardzo cenny, jak wiadomo. Także jeśli ktoś z Was pracuje zawodowo i to dość długo, na przykład 12 godzin, bądź nawet, nie wiem, więcej, jeśli nie macie kogoś, kto tymi kurami waszymi się zajmie, To po prostu nie ma zmiłuj się i musicie iść do tych kur, nakarmić je, pozamykać i tak dalej. Wszystko wymaga po prostu pewnych kosztów, czasu i obowiązków. Także jeśli chcemy zacząć hodować kury, to nasza decyzja, czy czyjaś decyzja powinna być bardzo, ale to bardzo dobrze przemyślana i przede wszystkim musimy znać się trochę na tych kurach. Trzeba co nieco wiedzieć na ich temat. Na przykład musimy wiedzieć to, że kury chorują, tak jak inne ptaki czy zwierzęta, i chorują na wiele chorób. I wtedy musimy wiedzieć, jak w takiej sytuacji zareagować, jak leczyć i w jaki sposób trzeba obchodzić się z kurami. No i dodam również tutaj taką informację, iż jeśli jakaś osoba ma jakąś alergię bądź uczulenie, czy to na kurz, czy to na pierze, to nie powinien zajmować się kurami i nie powinien przebywać w ich po prostu obejściu. I hodowla kur jest dla osób, które to lubią i chcą to robić. To nie jest na przymus. Więc to już by było na tyle w tym filmie. Jeśli ten filmik był przydatny według Was i się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie po sobie miły komentarz i wbijcie na naszą grupę na Facebooku. Link do tej grupy znajdziecie jak zawsze w opisie. Tam też warto być, wiele się możecie dowiedzieć. Pytajcie i dzielcie się również swoją wiedzą i umiejętnościami w hodowli drobiu. Dziękuję również, że jesteście na moim kanale. Bardzo Wam za to dziękuję. Serdecznie pozdrawiam, a my widzimy już się w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!